Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy on by chciał zacząć od nowa? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, gwiazda. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka buław. Wynik, odpowiedź, rada? Wieża. Sedno, gwiazda. To jest nadzieja. Nadzieja na przyszłość. I jednocześnie to jest oderwanie się od teraźniejszości. To jest realizacja własnych celów. Człowiek poznaje samego siebie. Poznaje własny cel w życiu. Człowiek uwalnia się od oczekiwań innych. To jest rozpoczęcie nowego etapu. Człowiek otwiera się na nowe znajomości, które mogą odmienić dotychczasową sytuację. Gwiazda zachęca do zrobienia kolejnego kroku, do spojrzenia na swoje życie z nadzieją i optymizmem. Gwiazda zachęca do podążania własną drogą. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka buław. To jest rozczarowanie. To jest porażka. Ta porażka jest skutkiem postępu. On nie stoi. Chce iść do przodu. Chce się rozwijać. Do uczuć podchodzi z optymizmem. I ty podchodź z optymizmem. On chce być zwycięzcą, czy zauważony. Wynik? Odpowiedź, rada, wieża. To jest świadomość braku miłości. Człowiek nie chce akceptować sytuacji typu jest jak jest. Oznaki już wcześniej mogły być. Prawdopodobnie nie zapytała się, jakie on ma oczekiwania. Czy chce budować związek. Mógł ci wcześniej powiedzieć, że nie chce budować związku. A ty mogłaś z jakichś powodów to odrzucić. I teraz są konsekwencje. Wieża runęła. Człowiek również nie chce kłótni, sprzeczek, zamieszania. Chce spokoju i chce poznać nową osobę. To są duże zmiany. Ale to było zbudowane od początku na słabych fundamentach.
Wyciągnij wnioski. Poznaj, poznaj kogoś nowego. Ale już na tych doświadczeniach, co teraz masz. Dziękuję i życzę Ci wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.